Dzisiaj mam zaszczyt, ale też obowiązek przedstawić Wam, w jaką stronę idzie operacja SZPEJ, o której na pewno dużo już słyszeliście, a ci, którzy oglądają ten program pierwszy raz albo dopiero zaczynają interesować się wojskowością i tak myślą o bezpieczeństwie naszego państwa, na pewno będą korzystać kiedyś w przyszłości podczas szkoleń. Mam nadzieję, że nie podczas działań bojowych, z tego podstawowego sprzętu, który jest na indywidualnym wyposażeniu polskiego żołnierza. Czołem, nazywam się Paweł Mateńczuk, dziś pełnię funkcję pełnomocnika ministra obrony narodowej do spraw warunków służby. Jestem żołnierzem, a dzisiaj weteranem już jednostki specjalnej GROM. Operacja SZPEJ. Zanim o operacji SZPEJ, to powiem Wam, do czego się przyzwyczailiśmy. Często widzimy takie migawki w naszych mediach, wiadomościach, że są robione duże zakupy dla Wojska Polskiego. Samoloty, śmigłowce, czołgi. Mówi się o dużych sumach i o sprzęcie zaawansowanym technologicznie. Operacja SZPEJ ma na celu skupić się na indywidualnym wyposażeniu żołnierza, a więc tym wszystkim, co jest podstawowym narzędziem pracy, żeby te warunki pracy naszej służby były nie tylko dobre, ale i wygodne, bo w takim działaniu bojowym, a mam bardzo duże doświadczenie, ważne jest, żeby się nie rozpraszać i nie myśleć, że coś nas tak po prostu po ludzku denerwuje, że coś nam przeszkadza, że gdzieś coś nas kuje albo boli. Indywidualne wyposażenie żołnierza pozwoli nam skupić się na tym, żeby po prostu w trakcie działań bojowych było nam wygodnie, co poprawi naszą sprawność i skuteczność w działaniu. Już wiecie, czym jest operacja SZPEJ, a każda operacja lubi mieć swój symbol. Dla mnie takim symbolem indywidualnego wyposażenia żołnierza jest hełm. Opowiem Wam trochę o hełmie polskim, stalowym, wzór 67. Myśmy w wojsku nazywali ten hełm orzeszkiem. Był ze stalowej skorupy zrobiony. Zresztą widzicie taki kształt orzechowaty. W środku był fasunek. Ten fasunek był na tyle niedoskonały, że w momencie, gdy się biegało, to opuszczał się na nos. Jak popatrzycie sobie na żołnierzy z mojej epoki albo tej nieco starszych, to często mamy takie ślady na nosach pozostawiane właśnie uderzeniem tego hełmu. Spełniał się pod względem drobnych odłamków, uderzeń kamieni, ale na pewno nie był odporny na bezpośrednie trafienie. Ten hełm dzisiaj odchodzi do lamusa, do historii. W Wojsku Polskim dzisiaj jest już tylko kilka, może kilkanaście hełmów gdzieś w jakiejś szafie sobie jeszcze leży, ale ogólnie możemy powiedzieć, że w Wojsku Polskim na dzień dzisiejszy, na początek roku 2025 Żołnierze nie używają bojowo w działaniach, w treningach hełmów stalowych. Są to dzisiaj już hełmy kewlarowe. Teraz opowiem Wam o hełmach z mojej epoki. Na czymś, na czym mogę powiedzieć, że się doskonale znam, bo ilość godzin, w których ten hełm był na mojej głowie, jest liczona w setkach, a myślę, że nawet i w tysiącach. Przeskok technologiczny, to z czym się na co dzień spotykacie, doprowadził do tego, że hełm stał się nie tylko skorupą, która ochrania nas przed odłamkami, ale jest w stanie posiadać taką balistykę, że jest w stanie uratować nam życie podczas bezpośredniego trafienia i to nawet z bliskiej odległości. To jest pierwsza cecha hełmu, że jest kuloodporny. Nie tylko odłamkoodporny, ale i kuloodporny. Jeżeli powiemy o fasunku w środku, to jeszcze w tym modelu macie fasunek, który ma w środku taką siateczkę. Ten hełm był nadal niedoskonały, bo zaczęły wchodzić nowinki technologiczne w postaci, że każdy żołnierz miał na indywidualnym wyposażeniu słuchawki takie aktywne, które były od razu sprężone też z radiostacją, więc jeżeli ubierzemy takie słuchawki na głowę i włożymy taki nieprzystosowany do używania słuchawek hełm, to zaczyna nas wszystko dookoła głowy boleć. 20 minut, pół godziny damy radę wytrzymać, ale uwierzcie mi, że po godzinie, po dwóch, każde takie wbijanie i wywiercanie się w głowę powoduje, że nie myślisz o zagrożeniu, o działaniu bojowym, tylko co chwilę przesuwasz ten hełm kawałeczek na głowie w inną stronę, żeby sobie ulżyć. Żeby dobrze wykonywać swoją pracę, trzeba mieć komfort, trzeba być tak zabezpieczony, że nie ma niczego, co cię rozprasza. Niewygodny hełm powoduje to, że jesteś rozproszony w swojej robocie, a my szkolimy się do tego, by brać udział w działaniach bojowych, by walczyć. Odwrócenie naszej uwagi może spowodować, że akurat w tym momencie przeciwnik nas zaskoczy. Świat, technologia poszła dalej i mamy dosyć podobną skorupę hełmu kewlarowego niż ten, tylko przemysł wymyślił sobie, że do tego hełmu zamiast fasunku powkłada takie poduszki. I te poduszki, poza tym, że można je sobie ułożyć i dopasować do swojej głowy, że te poduszki, które są przy uszach, można wyciągnąć i płynnie wejdzie ta obręcz słuchawek i będzie wygodnie. Mają jeszcze tą zaletę, że przejmują siłę kinetyczną uderzenia pocisku. Zdarzyło się tak i to wielokrotnie na wojnie, że uderzenie pocisk nie przebiło albo nadwyrężyło tylko skorupę, ale zostawiało bardzo duże ślady, kontuzje w odcinku szyjnym kręgosłupa. Siła kinetyczna takiego uderzenia jest bardzo duża. Te poduszki wygłuszają to i pozwalają, że to uczucie nawet czasami jest Nieodczuwalne. I czym walczy dzisiaj nowoczesny żołnierz? Do czego w operacji SZPEJ zmierzamy? To Wam powiem już za chwilkę. Jak sobie zobaczycie ten hełm, który mam przy sobie, fajną i ważną rzeczą jest, cały czas będę na to zwracał uwagę, dostosowanie go do swojej czaszki, do swojej głowy. Ci, którzy jeżdżą na rowerach, na pewno wiedzą, że jest takie z tyłu pokrętełko w kaskach rowerowych, że układasz sobie w miarę luźno kask, a później tym pokrętełkiem sobie dopasowujesz obwód głowy do noszaka, który jest w środku. Są tutaj też te poduszki, które są poduszkami, nazwijmy je balistyczno-kinetycznymi, które pozwalają nie odczuwać takiego dużego uderzenia w hełm. Z tyłu tego hełmu będziecie mieli baterię. Bateria jest od razu też przeciwwagą, bo idąc od tyłu teraz na sam przód, mamy gniazdo montażowe noktowizora. To jest taki przeskok żołnierzy z poprzedniej filozofii walki do tego nowoczesnego żołnierza, bo zaczęliśmy być w stanie walczyć 24 godziny na dobę. I to nie za pomocą światła tego dziennego, latarkowego, ale za pomocą światła UV, a więc potocznie mówiąc widoczności w noktowizji. Mam tu ze sobą taki noktowizor, który bardzo prosto jest montowany. Montujemy go. I teraz pamiętacie, jak mówiłem o tym hełmie polskim blaszanym wzór 67, że spadał nam na nos, to wyobraźcie sobie, że przeskok technologiczny nie szedłby za tym wszystkim, co jest w środku, nie zamontowalibyśmy przeciwwagi, to w momencie opuszczenia tego noktowizora na głowę spadałby nam ten hełm z powrotem na nos i czoło. Ważna rzecz, to jest taka dla mnie podstawa, możliwość montowania słuchawek i te słuchawki aktywne, a więc jeżeli jest gdzieś jakiś mocny impuls dźwiękowy, one go wyciszają, mają od razu ze sobą możliwość łączności, a więc jesteśmy w stanie komunikować się z poszczególnymi innymi żołnierzami czy z dowódcą. Po bokach mamy relingi i te relingi mają system mocowań. Tak jak widzicie, słuchawki są zamontowane na relingu. Na drugim relingu mamy drugą słuchawkę. Mamy możliwość zamontowania latarki, a więc jest możliwość jeszcze sobie podświetlenia, a z takich ciekawostek jest tutaj takie światło, które pozwala nam zobaczyć krew, bo walczymy w nocy i świecąc tym światłem widzimy, że ktoś jest ranny i gdzie ta krew z żołnierza czy z kogoś postrzelonego wypływa. Często się zastanawiacie albo myślicie sobie, że ten hełm jest tak bardzo mocno powycinany, a więc ma mało przestrzeni tej balistycznej do ochrony. Zawsze będzie taka walka coś z czymś. Jeżeli dodamy tu kolejne płaty kewlaru, to będzie to coraz cięższe. Będę Wam powtarzał, że to jest hełm dedykowany dla żołnierzy jednostek specjalnych. Ale Ten hełm ma też możliwość na tych relingach dobudowania sobie zabezpieczenia takiej szczęki balistycznej na twarz. Jego konstrukcja, ta w środku i ta po bokach, pozwala na używanie go jako też hełmu żołnierzy, którzy skaczą ze spadochronem, dla skoczków. Bardzo ważną rzeczą jest zaopatrzenie nas balistycznie też okulary. To jest taka przestrzeń, o której zawsze będę mówić. Jeżeli będziemy ranni w rękę, w nogę, to będziemy w stanie jakoś funkcjonować. Żołnierz, który nie ma okularów albo gogli balistycznych, będąc ranny, będąc po jakimś wybuchu, gdy ma zapiaszczone oczy, nie jest w stanie dalej walczyć. A więc znowu konstrukcja hełmu, to, że mamy takie słuchawki na uszach, już nie takie, pozwala nam w miarę śmiało i wygodnie ubrać okulary czy gogle. Tak więc podsumowując naszą filozofię i mówiąc, że coś jest symbolem jakiejś operacji, operacji SZPEJ, ten hełm jest dla mnie takim symbolem, bo przestał już być tylko niewygodnym orzeszkiem na głowie, ale stał się systemowym zaopatrzeniem żołnierza, nie tylko pod względem balistycznym, ale tym wszystkim, co daje to słowo klucz, o którym mówię, ten przeskok technologiczny. A więc żołnierz ma już nie tylko karabin czy pistolet jako swoje narzędzie walki, ale też jest zaopatrzony w to wszystko, czego często nie ma przeciwnik. I to jest nasza siła, żeby indywidualne wyposażenie żołnierza stanowiło dużo większą przeciwwagę niż to, co ma druga strona. Tyle o hełmie z mojej strony, a my będziemy dalej pracowali, żeby Wam się po prostu lepiej i wygodniej służyło, pracowało, żebyście byli po prostu skutecznymi żołnierzami. I z jeszcze jednym takim przesłaniem do Was będę cały czas mówić. Ta przeskok technologiczny i zmiana mentalna tego poprzedniego systemu jest taka, że dzisiaj mamy sprzęt i szkolimy się po to, żeby zwyciężać, a nie po to, żeby ginąć. Niech giną nasi przeciwnicy.